Lubelskie Dni Integracji to wydarzenie łączące środowisko akademickie i osoby z niepełnosprawnościami wokół wspólnego celu – budowania otwartego, dostępnego i bardziej empatycznego świata. Punktem kulminacyjnym tegorocznych obchodów był piknik integracyjny, który odbył się dwudziestego dziewiątego maja w Instytucie Informatyki U M C S. To właśnie tutaj uczestnicy mogli nawiązać nowe znajomości poprzez zabawę, quizy, konkursy, zagadki czy granie na instrumentach. Swoją obecność zaznaczyły koła naukowe i organizacje działające na rzecz osób z niepełnosprawnościami, promując nowoczesne podejście do wspierania niezależności i aktywnego udziału w życiu społecznym. Wydarzenie miało wymiar edukacyjny, ale przede wszystkim ludzki, gdzie wspólne rozmowy, śmiech, radość i gesty życzliwości tworzyły atmosferę wzajemnego zrozumienia i szacunku.